A ja myślę i widzę, że bez rozwoju niczego się nie załatwi. Rozwój to podstawa. Rozwój szeroko pojęty, rozumiany rozwój. Ten, który w dużym stopniu jest nam przedstawiany jako skomplikowane działanie, które prowadzi do niebotycznych sukcesów celów, które chcemy osiągnąć, jest kłamstwem. Nie ma nic bardziej prostego na tym świecie jak rozwój, dlatego że świat, życie, natura, wszechświat, kosmos, energia, Bóg, wszystko jest oparte na rozwoju. Jak to, panie Brzozowski? Kiedy spojrzysz sobie przez okno, w mojej piwniczce widzisz drzewka, które rosną, rozwijają się. Które spojrzysz przez brudne okno, zauważysz, że jest trawa, która rośnie, która rozwija się. Kiedy spojrzysz na dzieci, zauważysz, że rosną i rozwijają się. Kiedy spojrzysz na wszystko, co ma odrobinę życia w sobie, rozwija się i rośnie. Ale, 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 panie, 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 a jak tam stoi suche drzewo jakieś, to już ono nie rośnie. Ono się rozwija. One rośnie, rozwija się. Co roku wypuszcza nowe listki, nowe kwiaty, nowe owoce. Co rusz rozwija się, a efektem tego rozwoju są właśnie różnorakie owoce, bo po owocach poznacie ich. Ci, którzy się nie rozwijają, odczuwają ból. Szeroko pojęty, rozumiany ból. Smutek, żal, wstyd, rozpacz, złość, apatia, wina. Ból. Ból, który pcha nas do rozwoju. Jeżeli jest w tobie dużo bólu, bardzo dużo, to zastanów się, kiedy ostatnio się rozwinęłeś. I nie mam tu na myśli przeczytania Zmierzchu, Władcy Pierścieni Harry'ego Pottera, czy kogokolwiek coś w tym stylu, lub 60-50 twarzy Greya i nowego oblicza od razu.
To nie jest rozwój. Ale ja jeżdżę po warsztatach. Nawet kupiłam twoje kursy. Rozwijam się, jestem rozwojowym człowiekiem, kobietą, mężczyzną. Czyżby? To pokaż mi owoce swoje. Gdzie są owoce tego rozwoju? Ano nie ma. Jest ból. To może to nie jest rozwój. Może to jest po prostu zdobywanie wiedzy, która de facto zaczyna ciążyć. I ciąży na tych barkach człowiek, kurwa, zmęczony każdego dnia. Tyle wiem, a gówno wiem. Bo im więcej wiesz, tym więcej pytań masz, ale to nie jest w tym problem. Problem jest natomiast w tym, że wiedzę, którą masz, nie stosujesz, nie działasz, nie ruszasz się. Dalej używasz tej wiedzy jako magicznej różdżki, która rzekomo ma sprawić, że będziesz szczęśliwym człowiekiem. Nie będziesz. Dlaczego? Dlaczego nie będę szczęśliwym człowiekiem, skoro się rozwijam? Bo założyłeś, założyłaś sobie, że szczęście jest gdzieś w przyszłości, a jego tam nie ma. Szczęście jest tylko i wyłącznie tu, teraz. Nie tam będzie i nie tam było. Jest tu, teraz. A ty jesteś niczym pan Hilary, który szuka swoich okularów, nie wiedząc, że je ma na nosie. Nie jesteśmy świadomi, czym jest szczęście. Dlatego najprościej jest umieścić na końcu kija jak marchewkę i powiesić przed oczami osiołka, który będzie gonił za tym szczęściem, za tą marchewką. Kiedyś to dogonię, kiedyś będę szczęśliwy. Nie. Szczęście jest tu i teraz. A każde nasze oczekiwanie związane z tym, jak szczęście ma wyglądać, powoduje, że jesteśmy rozczarowani, a nie szczęśliwi. Dlaczego rozwój, jak to Maria nam napisała, jest podstawą wszystkiego?
Bo daje nam świadomość podejmowanych wyborów, wyjście ze swoich automatycznych umysłów, dostrzeżenie szczęścia w chwili obecnej, a nie patrzenia na niego przez pryzmat czasu przeszłego lub przyszłego. Dlatego rozwój jest podstawą. Ci, którzy się nie rozwijają, odczuwają szeroko pojęty ból. Kiedy ludzie odczuwają szeroko pojęty ból, chcieliby mieć na ten ból tabletkę, która uleczy ich i sprawi, że bólu nie będzie. Dlatego, kiedy mi jest niewygodnie, szukam wygody. Dlatego, kiedy się boję, pracuję nad strachem. Dlatego, kiedy się wstydzę, pracuję nad wstydem. A to nie to, bo cały czas może i likwidujemy ten szeroko pojęty ból, ale nie likwidujemy jego przyczyny. Chcemy pozbyć się z tęczy życia pewnych kolorów, które nam nie odpowiadają, ale wtedy to już nie będzie tęcza. Tęcza ma swoje kolory i ma w dupie, które nam odpowiadają, a które nie. Abyśmy mogli cieszyć się tęczą, musimy ją widzieć w pełnym kolorycie w chwili obecnej. Nie ucieszy nas tęcza bez kolorów wybranych w przyszłości ani w przeszłości. Ucieszy nas tylko ta, która jest teraz i na którą możemy patrzeć i którą możemy doświadczać przez pryzmat nie naszych doświadczeń, ale przez pryzmat chwili obecnej. Czyli tu i teraz. Nie tam i nie tam, tylko tu. Czy ja wam kurza mać stopa podałem przepis na szczęśliwe życie? Być może. Ten, kto to zrozumie, ma szansę. Ten, kto tego nie zrozumie, też ma szansę. Każdy ma szansę. Teraz, żebym był poprawnym, patologicznym coachem, powiedział: kupujcie moje kursy magiczne, bo po nich zobaczycie, czym jest szczęście. Ale nie powiem tego, jak zechcecie, to sobie kupicie, jak nie zechcecie, to będziecie siedzieć tam, gdzie siedzicie i w sumie też możecie być szczęśliwi. Tu chodzi o rozwój, zmianę perspektywy, szerszą perspektywę. Nikt nie może wam dać szerszej perspektywy. Nikt nie ma magicznej różdżki pomacha ci po nosie i powie: bach, abracadabra babra. Już masz szerszą perspektywę. Szersza perspektywa to widzenie wszystkich kolorów tęczy, a nie jęczenie, że nie chcę widzieć pewnych kolorów tęczy.
Szersza perspektywa przede wszystkim to akceptacja rzeczywistości, w której de facto jesteś teraz. Nie możesz być w innej, bo jakbyś mógł, to byś był, ale nie jesteś. Więc czy ja ci znowu coś podpowiedziałem? Tak. A po resztę zapraszam do moich kursów, pakietów za śmieszne pieniądze. Pozdrawiam was, moi mili, świadomi ludzie.